Hej, cześć, witajcie widzowie w kolejnym odcineczku ze Skibidi Tower Defense i słuchajcie, dzisiaj otworzymy sobie, zrobimy sobie potężny opening właśnie tych hacked crate'ów, czyli właśnie zhakowanych, potężnych skrzynek. No i tutaj mamy, widzowie, generalnie te crate'y za dość fajne ceny. Mamy dwadzieścia tysięcy tych takich e, corrupt gemów, no i ogólnie zobaczymy, co nam wypadnie. Może być to hacked Laptop Man, może być to zhakowana T V Woman, może być to Titan Speaker Man, albo na przykład upgraded Titan Computer Man. Dobra, tu się nie łudźmy, widzowie, nie będzie tego, ale generalnie spróbujemy, więc słuchajcie, tak, jeżeli chodzi, widzowie, o testowanko w tej grze, to mamy nową Titan Pencil Woman. No niestety ja, widzowie, nie zbierałem tych gemów zwykłych, także sobie nie otworzę, ale ten Godly podobno jest mega potężny, także tutaj nowa postać, a my, widzowie, przetestujemy jeszcze Exclusive Mikrofon Assassina w kolejnym odcinku, jak będziecie chcieli, także zostawcie łapkę w górę i zostawcie suba z dzwonem. Oczywiście na tym kanale będą się pojawiały też inne filmy, w sensie nie tylko mm, z tej gry tutaj, bo po prostu będziemy robili no przeróżne, przeróżne filmiczki, także widzowie, to nie jest tak, że tylko ta gierka jest, no ale akurat dzisiaj jest ta gierka. Odpalmy sobie potki, mamy potki na laka, spróbujmy zdobyć, widzowie, coś z tego crate'a. Więc tak, zobaczmy, bierzemy od razu dziewięć, bo nie ma, widzowie, co tam, wiecie, przedłużać. Pierwszy Computerman, drugi, trzeci, dobra, nie, nie trzeci, mamy T V Woman, dobra, teraz mamy trzeciego, T V Woman, tutaj też T V Woman, tutaj kolejna, no tak myślałem, widzowie, że będzie pe-, pełno T V Woman, no ale dobra, przynajmniej dwie postacie, które będziemy mogli przetestować w naszym zhakowanym odcineczku. Kolejne, widzowie, krejciki. Uwaga, odpalamy. Mamy Computermana, znaczy Laptopmana, przepraszam, Laptopmana, Hacker T V Woman, widzowie. Kolejna Hacker T V Woman, no wiadomo, jak legendy to lepiej, ale nadal, widzowie, to jest tylko Laptop Man, czyli Epic i tylko legenda, czyli Hacker T V Woman. No fajnie by było dostać coś innego. Ogólnie, jak widzicie, no niewiele się wydaje tych Corrupt Gemów, ale jednak no nie jest to łatwe. Więc tak, mamy kolejnych, widzowie, Laptop Manów, no czuję, że to będzie po prostu taka sprzedaż w ekwipunku, żeby sobie zarobić coiny. No coiny też możemy w sumie otworzyć, wyrzucić. Szkoda, że mityczka nawet nie daje, bo naprawdę no dużo wydaje na to, a słuchajcie, nawet żeby mityczek nie poleciał, no to średniawa, naprawdę średniawa. Kolejne, widzowie, trzy, cztery, piąta postać, dobra, no niestety chyba ten mityczek, widzowie, się nie trafi, coś czuję. No patrzcie tutaj, Laptop Man wokół kosmicznego Upgraded Titana Computermana. Na pewno, na pewno nie jest to, widzowie, scam, na pewno tutaj <laughs> dookoła wszystko wiecie, wiecie o co chodzi. No niestety, jak dookoła są potężne postacie, to wiadomo, że wy traficie to coś, co jest pomiędzy. To, to jest akurat typowe. Dobra, skipujemy, mamy Hacker T V Woman i ostatni, widzowie, tutaj krejcik. Możemy skipnąć, bo w sumie i tak dostaniemy Laptopmana. Dobra, no nie dostaliśmy nawet, widzowie, tego ziomka. Także dość słabo, bo tworzyłem no całkiem dużo tych crate'ów i mógł polecieć, no ale niestety, widzowie, tutaj no, no tak jest, że niestety nie zawsze to wychodzi. Jeżeli chodzi o mm, coiny, no to coinów troszkę nam wpadnie, bo ja teraz tak, generalnie, generalnie, widzowie, bo usuwamy tych laptopmenów, no bo po co nam tyle epików, nie? To jest bez sensu, także usuńmy, no może tak też nie za dużo, no ale troszkę tego pousuwamy. Tutaj, widzowie, legendy, no więc tego mamy całkiem sporo i oczywiście usuwamy. I w tym momencie bierzemy Hacker T V Woman, Laptopmana, widzowie. No i to mamy taką ekipkę. Dodatkowo ten Hammer Pencilman, w końcu go nigdy dobrze nie przetestowałem, także warto by było go wziąć, widzowie, w tym odcinku i przetestować. No i mówię, w kolejnym możemy dać mikrofon Assassina przetestować, bo bardzo fajnie może tutaj działać. Jak widzę, jest siedemnaście tysięcy. Ten Sonar Titan był mega O P, Upgraded Drillman też był mega O P, go jest pięćdziesiąt trzy tysiące, widzowie, bardzo dużo. I Mercenary Camera jest mega O P na początek, dlatego go tutaj wziąłem, ale raczej pójdziemy w coś innego. Także słuchajcie, w sumie to nie wiem, w co pójdziemy. Infected Titan Drillman, go też nie testowaliśmy, także taki odcinek troszkę w połowie zhakowany, troszkę bym powiedział, chociaż w sumie wiecie co? Może być, że zhakowany odcinek, bo tak naprawdę Infected Titan Drillman, no to też taki zhakowany, nie? Więc pasuje. Mamy tylko Scientista, no i Hammer Pencilmana, bo chcę sprawdzić go w końcu, jak on działa. Nigdy go na maksa nie ulepszyłem, zawsze w odcinkach był taki, wiecie, na boku, także zróbmy to w końcu jakoś ładnie. I słuchajcie, tutaj mamy Tom Titan Pencil Woman, to jest nowe Godly, widzowie, nowa postać Godly, potężna. No i ludzie mówią, że mega, mega potężna. Zobaczmy w ogóle crate'y. Bo słuchajcie, mamy sześćdziesiąt tysięcy coinów, także warto by było coś niby otworzyć, chociaż zobaczymy. Bo tutaj mamy hacked, mamy gem crate'a, a takie zwykłe crate'y, co tu mamy do zdobycia tak naprawdę? Titana Clockmana, dobra, na Ultimate'a, tutaj mityczki są. No nie wiem, widzowie, może sobie otworzymy Godly, no bo tak naprawdę co tu innego otworzyć? Otwórzmy Godly, dawno nie otwierałem. O, i padł Godly, dobra, no to widzowie, mi się to podoba. To taki opening na początku, bardzo mi się podoba. Mamy Ultimate'a Titana T V Mana, kiedyś go tam straciłem, także fajnie, że mi tutaj powrócił. Czyli widzowie, poleciał nam Godly. Bardzo ładnie, bardzo fajny opening, to co tu dużo mówić, bardzo się nam poszczęściło. Odpalmy kolejny, widzowie, opening, czy mogę jeszcze raz zrobić? Halo, halo, dziesięć i pół tysiąca daje, dobra. No D J T V i tu widzowie już ostatnie, ostatnie crate'y. Troszkę się to baguje, jak tak patrzę na to. Dobra, bo jak daję open ag-, again, no to widzowie, to, to niezbyt to leci ponownie. Dobra, no spróbujmy może teraz. Okej, działa. No więc generalnie wydane mamy wszystko i jak widzicie, poleciał nam ten Ultimate Titan T V. Fajnie, bardzo miło. Generalnie w tej gierce, jak widzicie, no nie mam partnera i tak daję sobie radę i tak coraz więcej tych postaci mam. Wiadomo, gdybym grał dłużej, to miałbym jeszcze więcej wszystkiego, no ale problem jest taki, że ja po prostu, widzowie, aż tyle czasu nie mam, żeby w tą gierkę tak dużo pogrywać, nie? Bo bardziej gram w T T D. Dobra, zobaczmy, jak to będzie. Weźmy sobie... Właśnie tak myślę, wiecie? Chyba weźmiemy harda, bo czuję, że mogę nie dać rady. No naprawdę, niekiedy czuję, że to jest bardzo, bardzo takie trudne, dlatego wolę nie ryzykować. Dobra, widzowie, postawiłem tego laptopika i on tak jakby... No nie wiem, on tak skacze i hakuje. Zobaczcie jego tutaj ten laptop taki totalnie zhakowany, zero-jedynkowy. No powiem wam, że wygląda potężnie, ale zobaczmy, czy jest potężny, no bo to jest ważniejsza rzecz. Czy on w ogóle, widzowie, da sobie radę? No wydaje mi się, że że nie da, ale, ale może mnie tutaj zaskoczy, co nie? Poulepszajmy tych scientistów, zobaczmy, czy dalej uda nam się coś zrobić, bo jak nie, to będziemy musieli zagrać to troszkę inaczej. Jak widzicie, Laptop Man, no wbił troszkę tutaj expa, bo stówkę, no ale totalnie nie daje sobie rady. No ziomeczek po prostu jest zbyt słaby, żeby pokonać te pierwsze wave'y. Może zaraz nam się coś tutaj, widzowie, lepiej ugra, ale no powiem wam, że totalna średniawa, nie mamy nawet, żeby go ulepszyć. No w sumie zastanawiam się, czy ja cokolwiek tu zrobię. Czekajcie, no muszę spróbować. Dobra, weźmy może tą zhakowaną T V Woman. Dobra, ona coś już bije. dwieście co dwie sekundy. No dobra, to nie jest dużo, bo co dwie sekundy, widzowie, to jest bardzo wolno. No umówmy się, to jest naprawdę takie mega średnie. No ale wiecie co, w tym podejściu sprawdzimy sobie jeszcze, jakbyśmy ją ulepszyli. Za tysiaka aż. Nie, no widzowie, to nie ma sensu, podchodzimy do tego inaczej. Dobra widzowie, testuję dalej tego Laptopmana, bo on aktualnie, powiem wam, że nawet oddaje. Jak się tak tutaj go postawiło i wrzuciłem mu od razu drugi level, to naprawdę, no nawet sobie radzi. Zobaczymy, jak mu pójdzie, ale patrzcie, no totalnie skacze mega szybciutko, tylko że czy to wystarczy, widzowie, bo ich jest bardzo dużo tych skibidi, nie? Tego nie idzie mało, tego bardzo dużo tutaj leci, także może mieć problem, ale nadal daje radę. Ej, dobra, zaskoczył mnie mega pozytywnie, nie? W sensie to nie jest jeszcze to, żebyśmy normalnie mogli wygrać, w sensie to będzie brakowało, będzie brakowało, widzowie. No tutaj naprawdę może być kiepsko, ale dobra, zobaczmy. Mamy tego Laptopmana, jak go ulepszymy, dwa i pół tysiąca w ogóle, chłopie, co ty, co ty, co ty taki drogi? Nie, no to widzowie, my go nie ulepszymy za dwa i pół tysiąca, no nie ma opcji, naprawdę, nie ma opcji z takiego ulepszenia ogarnąć. Dobra, zobaczmy sobie tą T V Woman, ona tutaj też coś pobije, może widzowie coś z tego będzie, no zobaczymy, trzysta pięćdziesiąt H P baza, także no wygląda to kiepsko, bardzo kiepściutko, ale może jakimś cudem widzowie wyrobimy, no nie wiem, zobaczmy, weźmy tego scientistę tutaj ulepszmy, no i mamy pięćset dolarków, za tysiaka możemy ulepszyć naszą Hacker T V Woman, też by było ok, albo Infected Titana Drillmana, patrzcie jak on wygląda, on ma jakąś taką rękę zainfekowaną, co jest z chłopem w ogóle, dobra, to wygląda widzowie grubo, dlatego postawmy go może tutaj i jedziemy, patrzcie, mamy Infected Titan Drillmana, dwunasty level w ogóle, albo tak, bo ja go kupiłem, co on robi w ogóle tym głazem? Okej. Przywala w ziemię i wtedy wszyscy tu dostają, którzy lecą. Ej, fajne! Całkiem fajne. Wiecie, drilluje w ziemię i później tam, gdzie drilluje, to nie mogą przejść, bo tak naprawdę ciągle dostają potężne obrażenia. Bardzo fajne, bardzo fajny Infected Titan Drillman. Tak jak mówiłem, go jeszcze nie testowałem, także dlatego jestem zaskoczony, że całkiem fajnie działa. Naprawdę, naprawdę spoko ziomeczek działa. Także tutaj widzowie, bardzo dobra postać do pogrania. Tysiaczka zdążę, zdążyłem dać. Dobra, musimy poulepszać czym prędzej Scientistę i wtedy raczej nam wyjdzie ta giereczka bez problemu. Tego Hammer Pencilmana to bym wrzucił gdzieś tutaj na rogu i patrzcie, jak nawala tym młotem. Dobra, wszystkie postacie mamy przetestowane. Mamy Assassina na nim, także mamy ulepszenie. Nawet zapomniałem, że są ulepszenia w tej grze i warto by było troszkę ich widzowie porobić, no bo te ulepszenia bardzo dużo dają. Też muszę dziesiąty level nabić na Pencilmanie, bo to jest widzowie Pencilman, którego ja totalnie no nie expiłem, nie? Nic mu tutaj nie dawałem, także warto by było to ogarnąć. Ten ma w ogóle speeda trójkę, bardzo fajnie. I co ciekawe, On chyba, jak użyje tego ulta, to on tylko tam na, na najdalszym miejscu to robi tego ulta. Nie wiem, dziwny jest, tak wiecie, tak dziwnie to działa. Dobra, weźmy, odpalmy sobie. Chociaż ja wiem, teraz się nie opłaca odpalać tej umiejętności, bo to bez sensu, wiecie, to bym tylko zużył tak, tak totalnie głupio. Dobra, scientistów poróbmy. I teraz, widzowie, teraz możemy zrobić, uwaga, bo teraz będzie problem. Możemy tego hacked laptop mana. Patrzcie, laptop manika i tu ulta. Dawaj, gdzie wtedy? A i on robi teraz na początku, halo. Dobra, czyli on robi tam, gdzie mu wygodnie, w sensie on robi tam, gdzie akurat bije, no coś takiego bym powiedział, że tam, gdzie akurat sobie bił, no to tam nawalał. O nie, no widzowie, Cloner Toilet, sklonował się i leci dalej, nie może tak być, musimy, widzowie, laptopika tutaj odpalić, odpalić mu ulepszenie i zobaczmy, czy się uda, dobra? Nawalamy go, widzowie, nawalamy, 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 tutaj haku-, hakująca, o, zhakowała go. Ej, dobra, czyli ona hakuje tak, że ziomki lecą do tyłu. Dobra, tylko ciekawe jak długo, no niezbyt długo, ale jednak, ale jednak ma fajny hak. Ej, naprawdę, co tu się dzieje? dziesięć tysięcy obrażeń ma ten Pencilman, co to za ziomek w ogóle jest? Dobra, usuwamy ich stąd, widzowie, bierzemy, robimy szybko tutaj scientistów, szybciutko, szybciutko, bo ja mam mega odpaloną szybko tą gierkę, no i się mega szybciutko nachodzi. I teraz tak, na hardzie idzie nam ca-, idzie nam całkiem nieźle, serio, jestem zadowolony. I teraz mamy tego Drillmana, odpalamy, widzowie, jego tutaj mm, walenie w ziemię, nie wiem, wiercenie w ziemię, no tak naprawdę. I zobaczmy, jak damy tutaj jeszcze T V Woman. Fajna ona jest, bo ona, wiecie, tak hakuje i muszą iść do tyłu, wiecie, cofnąć się te skibidi muszą przez jakieś pięć do dziesięciu sekund. Nie wiem, w sumie nie wyliczałem, także chyba z jakieś pięć sekund. No i ogólnie, jeżeli chodzi, widzowie, o scientistę, to zrobimy ich na maksa, żeby mieć mega dużo pieniędzy, także tutaj, żeby nie było po prostu takiego braku tych, tych tutaj, wiecie, tych, tych monetek, tych dolarów bardziej, no monet to nie, ale dolarów, dolarów, żeby nie brakowało, to zróbmy sobie, widzowie, na maksa i dopiero będziemy lecieli po jakieś kolejne ulepszenia. Oczywiście tego możemy troszkę ulepszyć, no bo tutaj, żeby dawał radę. Dobra, widzowie, mały tutaj, no musiałem przerwać, bo mi piesek szczekał, także no niestety, dobra, lecimy. pięć i pół tysiąca, widzowie, osiem tysięcy, dajemy tego ham-, Hammer Pencilmana, Hama chciałem powiedzieć, Hammer Pencilmana, żeby ziomek nawalał jak najwięcej, ale on jest naprawdę godly, patrzcie to, dwadzieścia tysięcy obrażeń już na czwartym poziomie, range'a no nie za dużo, ale ten cooldown fajny, taki całkiem spoko. Dobra, odpalamy drilla, robimy za osiem tysięcy, patrzcie jaki on teraz, ej, jak zrobiłem... Okej, jak ulepszyłem go, to nagle przerwał robienie swojej umiejętności. Dziwna sprawa. Ej, ten laptop man jak skacze szybko, zero przecinek jeden sekundy, patrzcie. Chłop jest tak szybciutki, że jak skacze tym laptopem, to aż się tutaj, nie wiem, aż się gubi animacja, nie? Totalnie. szesnaście tysięcy za Infected Titana. Jeżeli chodzi o Hacked T V Woman, no to widzowie, znaczy Hacker T V Woman, no to odpalamy ją, odpalamy, bo ona potrafi w pewnym momencie, opatrzcie, randomowo, niektórych hakuje, że uciekają do tyłu. Bardzo fajna umiejętność, bardzo przydatna.
Także mi się wydaje, że tutaj jak najbardziej ją poodpalamy. Tutaj tego też ziomka bym odpalił, nawet odpaliłbym teraz ulta. Uwaga, dobra, kamyczek i cyk. I tutaj walimy, widzowie, w ziemię. Bardzo, bardzo mocny Titan. Mi się wydaje, widzowie, że ten Infected, no jest taki niedoceniony, nie? Że nie grają nim ludzie, ale naprawdę jest mocny. czternaście tysięcy obrażeń, zero czterdzieści dwa, trzydzieści pięć range'a. Fajny, bardzo fajny. Laptop Man w ogóle jest mega fajny, bo bardzo szybko bije. Patrzcie, jak chłop skacze w ogóle. Co tu się dzieje, nie? Totalnie taki odcinek, widzowie, zhakowany nam wyszedł. Także myślę, że no, spoko sprawa, bo testujemy coraz więcej postaci w tej grze, bo ja jednak wiele postaci pominąłem. No i zobaczmy, jak tutaj będzie. Hacker T V Woman, widzowie, szesnaście tysięcy i cyk, maksymalny level trzy tysiące. No nie bije dużo, ale ona jednak ma tę umiejętność, że może cofnąć toaletę do tyłu. To jest mega O P, bo jak leci jakaś duża toaletka i uda się, widzowie, ją zhakować, o właśnie taka na przykład, no to wtedy, albo jakiś bosik, no to wtedy mamy dużo czasu. Także mega O P sprawa, jeżeli ona to odpali. Dobra, Drillman, lecimy, leci, lecimy. Patrzcie, jak ten Infected nawala z tego ulta, tego Rocket Laser Toileta. I patrzcie, cofnęła go. T V Woman go cofnęła. Mówiłem, to jest bardzo mocne, nie? Bardzo mocne. trzydzieści pięć tysięcy obrażeń ten Pencilman, zero sześćdziesiąt siedem cooldownu i range'a trzydzieści pięć. Bardzo dużo bije. Patrzcie, jak wali tym młotem, nie? No ten Pencilman, widzowie, jest mega odpalony. Laptop Man w ogóle też jest odpalony. No tak skacze jak szalony. I teraz tak, tego drilla jeszcze tutaj, widzowie, ja bym go tutaj wcisnął, wiecie? Bo te drille naprawdę mocno to przetrzymują. Jak walniemy sobie ulta, czyli jego umiejętność, no to serio, większość nie przejdzie. No nie ma szans, żeby cokolwiek tutaj przechodziło. Patrzcie, jak nawala. A jak go ulepszę? Tak, to przestaje. No faktycznie, czyli nie ulepszać w momencie, kiedy atakujemy specjalną umiejętnością. Patrzcie, zhakowała go i on się cofa, nie? Tylko że my go wtedy nie możemy bić. No ale jak się cofnie, to go będziemy bili, wiecie, dłużej, nie? No po prostu dłużej musi znowu przebyć tą całą drogę, a my wtedy go bijemy. Także bardzo spoko, myślę. szesnaście tysięcy, widzowie. Oj, tutaj ziomkowie przechodzą. Niedobrze, niedobrze to wygląda, bardzo niedobrze. Kolejnego laptopmana, widzowie, dawać tutaj laptopmana. Dobra, zhakowała go, udało się zhakować, widzowie, bardzo dobrze. Czy on ma tutaj obszarówkę, ten laptopman? Bo wiecie, tu jest taki okrąg, ale tutaj mamy te kreseczki, nie? Jakby tu miało być jakiś tam, jakiś dodatkowy atak. Dobra, pięć tysięcy. Póki co, to widzę, że Hacker T V Woman totalnie oddaje. Dodajmy, widzowie, więcej, dodajmy jej więcej, bo ona zhakuje jeszcze bardziej wtedy i każdy ten Skibidi Toilet będzie się co chwilę cofał na respa, nie? To będzie mega O P dla nas, bo wtedy nie będziemy musieli się przejmować, czy coś nam przejdzie, bo nic nam nie przejdzie. Raczej ona to zhakuje. Także dwie, trzy, w ogóle trzy możemy nawet zrobić takie Hacker T V Woman. Tym bardziej, że mieliśmy testować, no to widzowie testujemy w pełni, nie? Po prostu lecimy totalnie z tymi postaciami zhakowanymi, czyli właśnie ten Infected i tak dalej, no ale wiadomo, też testujemy Pencilmana, no bo, bo chciałem przetestować, bo jeszcze go nie testowałem. Dobra, ten Astro Toilet, <laughs> patrzcie, i musi się cofnąć, ja nie wierzę. I oczywiście ona go bije w tym czasie, kiedy go cofa, Ale my nie możemy go bić, dopóki on się nie cofnie i nie wyjdzie z tej jej kontroli. Jak już będzie poza kontrolą tej T V Woman, no to wtedy będziemy mogli go dopiero bić. Taka, wiecie, taka mała rzecz, ale ogólnie i tak bardzo O P. Bardzo potężna postać. Nawet jeżeli musimy poczekać, żeby go zbić, no to, to jednak cofa, nie? To cofanie jest bardzo mocne. Z tego co wiem, to jakiś komputerman w tej grze miał coś takiego, że cofał, tylko że na umiejętności, ona cofa po prostu pasywnie, my ją stawiamy i patrzcie, co chwilę wjeżdża tutaj wirus na głowę jakiegoś skibidi i się cofa. No i musi się cofać, to jest bardzo, bardzo mocne. Powiem wam, że jak mamy trzy tutaj teraz takie, no to już raczej na luzie. Patrzcie, Rocket Laser Toilet nie może przejść, bo totalnie jest tutaj nawalany. Dobra, odpalamy widzowie ulta od Infected Drillmana, kolejnego ulta i lecimy. Bijemy, bijemy, bijemy. Tutaj jeszcze Infected Drillmana możemy dać i widzowie ulepszamy, dajemy kolejnego ulta, w sumie nie musimy nawet, bo tutaj biegają, zobaczcie. Zhakowani biegają tutaj ciągle do tyłu. Pięknie, naprawdę pięknie to wygląda. Tutaj aktualnie do Infected Titan Drillman też mega O P, jeżeli chodzi o bicie, to bardzo mi się widzowie podoba. Super to działa, bardzo, bardzo fajnie. Dodajmy jeszcze tutaj hakerkę. No i widzowie, jak macie tych hakerek mnóstwo, no to skibidi się gubią. No nie mają co zrobić, patrzcie to. Dosłownie, one już się tutaj totalnie zagubiły. Ten ziomek tutaj nie wie, co ma robić. O, będzie latał do tyłu i patrzcie, no jedyne co to musimy później czekać, żeby móc go w ogóle uderzyć, ale to raczej spoko, patrzcie, cyk, cyk, znowu go... <laughs> Ja nie wierzę, teraz będą go ciągle hakowały. Patrzcie, nie, nie wygramy tego, będą ciągle hakowały. Dobra, to ja sprzedam tutaj w sumie. Wiecie co? Ja w sumie sprzedam te Hacker T V Woman, bo nie możemy go dobić. Dosłownie, no to jest niemożliwe, bo chłop się ciągle cofa. Szkoda, że jak się cofa, to nie możemy go bić, nie? Bo powinniśmy w sumie móc go bić, bo czemu nie? dwieście gemów, widzowie, dwa tysiące sześćset dwadzieścia pięć coinów. Spoko sprawa, gdybym grał takim teamem, to naprawdę na łatwości. Myślę, że nawet moglibyśmy zagrać tego Insane'a, w sensie najtrudniejszy poziom, nie wiem jak to się nazywał, chyba Insane. Także no, widzowie, otwórzmy jeszcze Gem Crate'a na koniec. Uwaga, cyk, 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 patrzcie tutaj Godly, mamy tą Godly, normalnie. Godly Titan Pencil Woman, widzowie, potężna, no jakby padła to, no właśnie, patrzcie, pomiędzy tutaj, no masakra, po prostu masakra. No ale mówię, trzeba próbować, także jakbyśmy ją zdobyli, to będzie grubo, może ją wytraduję, no nie wiem, ciężko mi powiedzieć, za to co tu mam, to raczej nie za bardzo. Nuggetman, widzowie, też nie jest jakiś mega mocny, no nie wiem, będę kombinował, bo chciałbym wam ją pokazać, ale widzowie, to by było na tyle. Jak chcecie zobaczyć mikrofona Asasyna, to zostawcie łapeczkę w górę, suba z dzwonem na kanale i do innych też gierek z Tower Defense, siemano.